Ucho od śledzia w śmietanie to trzecia część serii, której główną bohaterką jest Flavia de Luce, nieprzeciętna jedenastolatka kochająca kryminalne zagadki oraz chemię. Przy tej książce znakomicie będą się bawić nie tylko dzieci, ale i dorośli. Dwie poprzednie części o Flawii de Luce po prostu wchłonęłam i wcale nie byłam wówczas dzieckiem, wręcz przeciwnie. Okazało się kolejny raz, że tak często ignorowane przez dorosłych powieści dla dzieci i młodzieży mogą tak naprawdę dostarczyć mnóstwo radochy. Tym razem główna bohaterka stara się rozwikłać zagadkę próby zabójstwa starej cyganki koczującej na terenie rodowej posiadłości rodziny de Luce, a także morderstwa miejscowego złodziejaszka. Dziewczynka zdaje się przy tym wyprzedzać działania policji, choć zdarza jej się przy tym wpakować w kłopoty. Alan Bradley stworzył postać, której nie sposób nie lubić. Z jednej strony niezwykle bystrą, doskonałą obserwatorkę, której pasją jest rozwiązywanie zagadek i odkrywanie tajemnic. Z drugiej zagubione dziecko, półsierotę wychowywaną przez ojca, który żyje w swoim świecie i skonfliktowaną z dwiema starszymi, dokuczającymi jej siostrami, których miłości, wsparcia i akceptacji tak bardzo potrzebuje. Bradley umiejętnie łączy powieść młodzieżową, kryminał oraz powieść przygodową. Momenty wartkiej akcji przeplata momentami refleksji, kiedy Flavia tęskni za matką, której praktycznie nie pamięta. W tle pojawiają się też informacje o trudnej sytuacji finansowej pułkownika de Luce'a i popadającej w ruinę rodzinnej rezydencji. Ponadto Alan Bradley ma niezwykły dar tworzenia intryg tak wciągających, że nie sposób oderwać się od lektury i nie inaczej było także tym razem. Podsumowując, Ucho od śledzia w śmietanie. Doskonała propozycja dla młodszych i starszych czytelników. Do czytania wiosną, latem, jesienią i zimą, o każdej porze dnia i nocy. Polecam bardzo.
Bieg co?
Backstage.